4 października 1936 roku w londyńskiej dzielnicy East End rozegrała się jedna z najważniejszych ulicznych batalii w historii brytyjskiego ruchu antyfaszystowskiego – bitwa na Cable Street. Tego dnia Brytyjska Unia Faszystów, kierowana przez Sir Oswalda Mosleya, zamierzała przeprowadzić wielki marsz przez ulice zamieszkane głównie przez żydowskich, irlandzkich i robotniczych mieszkańców Londynu. Mosley, były polityk Partii Pracy i Partii Konserwatywnej, inspirował się reżimami Mussoliniego i Hitlera. Jego organizacja, ubrana w czarne koszule na wzór włoskich faszystów, głosiła hasła nacjonalistyczne, antysemickie i antykomunistyczne, budząc strach w społecznościach imigranckich. Rząd zezwolił na marsz, a władze miasta wysłały na ulice ponad 6 tysięcy policjantów, by chronić prawo do wolności zgromadzeń. Jednak naprzeciw nim stanął tłum około 200 tysięcy mieszkańców Londynu zjednoczonych w sprzeciwie wobec przemocy i nienawiści. Ulice East Endu, szczególnie Cable Street, zamieniły się w barykady zbudowane z wozów, mebli, beczek i tramwajów. Na murach pojawiły się transparenty z hasłem They shall not pass – nie przejadą, które stało się symbolem tamtego dnia i jednym z najbardziej rozpoznawalnych okrzyków w historii antyfaszyzmu. Robotnicy, anarchiści, socjaliści, komuniści, członkowie związków zawodowych, żydowskie rodziny, irlandzcy imigranci i zwykli londyńscy obywatele stanęli ramię w ramię, by zablokować pochód Mosleya. Kobiety wylewały z okien wodę i wyrzucały mąkę na policję, torując drogę faszystom. Dzieci rozrzucały na ulicach szkło, a starcy tłukli garnkami w rytm okrzyków tłumu. Starcia trwały wiele godzin. Policja, próbując rozproszyć demonstrantów, używała pałek i konnych wozów z oddziałami. Lecz opór był zbyt silny. Po serii gwałtownych potyczek, w których rannych zostało kilkuset ludzi, władze zmuszone były odwołać marsz Mosleya. Faszystowski pochód nigdy nie przeszedł przez Cable Street. Zwycięstwo to stało się nie tylko sukcesem lokalnej społeczności, lecz także symbolicznym triumfem solidarności i obywatelskiej odwagi nad ideologią nienawiści. Bitwa na Cable Street stała się punktem zwrotnym w brytyjskiej historii. Brytyjska Unia Faszystów, dotąd rosnąca w siłę, zaczęła gwałtownie tracić poparcie. W kolejnych latach działalność organizacji została coraz bardziej ograniczona, a po wybuchu II wojny światowej Mosley i jego współpracownicy trafili do internowania. Jednak znaczenie Cable Street sięgało daleko poza politykę. Wydarzenie z 1936 roku pokazało, że wspólnota złożona z ludzi różnych narodowości, klas i poglądów może skutecznie powstrzymać falę nienawiści. Dziś Cable Street jest miejscem pamięci. W 1983 roku na ścianie jednego z budynków odsłonięto monumentalny mural przedstawiający dramatyczne sceny z tamtego dnia. W 2016 roku, w 80. rocznicę wydarzeń na ulicach East Endu, powróciły tysiące ludzi, potomków uczestników bitwy, działaczy społecznych, historyków i mieszkańców, by oddać hołd tym, którzy w 1936 roku stanęli w obronie wolności i równości. Choć tego dnia minęło już 89 lat, przesłanie Cable Street pozostaje niezmiennie aktualne. W świecie, w którym znów odradza się nacjonalizm i nienawiść, pamięć o tym, że nie przejdą, przypomina, że siła społecznej jedności i odwagi zwykłych ludzi potrafi zatrzymać nawet najbardziej złowrogie ideologie.